Teraz witamy naszego eksperta z firmy TransExpert, pana Rafała Kochanowskiego.
Witam.
Mamy pytanie od widza. Tomasz Żołdak pyta: witam, mam taki przypadek, że pracownicy nie mogą się dogadać z szefem o dwutygodniowy czas jazdy. Jeden twierdzi, że jeśli osiągnie dziewięćdziesiąt godzin jazdy, to dopiero od poniedziałku do godziny zero zero może rozpoczynać kolejną jazdę. Drugi twierdzi, że jeździ dwa tygodnie i na przykład wychodzi mu dziewięćdziesiąt godzin w piątek. Robi czterdzieści pięć godzin pauzy i może ruszyć w niedzielę. Kto ma rację?
Oczywiście tutaj rację ma szef, jeżeli to ten pierwszy, pierwsza odpowiedź właśnie jest prawidłowa, czyli tak, jeżeli, słuchajcie, jeżeli e, mamy wyjechane dziewięćdziesiąt godzin, to ani minuty dłużej w tych dwóch tygodniach jechać już nie można i nic tego nie resetuje.
Aha, no. Szef zawsze ma rację.
Nie ma, nie ma tam takiego stopera reset, bo zrobiłem czterdzieści pięć godzin odpoczynku.
Nie ma takiej opcji.
Nie.
Nie.
Dopiero zaczynamy od poniedziałku, od zero zero jeden kolejny, kolejną jazdę i wtedy właśnie od poniedziałku od zero zero jeden kasuje nam się te dwa tygodnie jazdy.
Rozumiem.
Resetuje się, tak to można nazwać, więc pamiętajmy, staniemy czwartek, dziewięćdziesiąt godzin ujechane, ile byśmy nie stali, to w niedzielę nam ruszyć nie wolno.
Nie wolno.